Cześć, w ostatnim odcinku powiedziałem Wam, że w Kopenhadze są dwa sklepy Lego, także dzisiaj jesteśmy w drugim z nim. Zapraszam. Drugi sklep Lego w Kopenhadze znajduje się zaraz przy ogrodach Tivoli. Jest to specjalny sklep dedykowany właśnie dla tych, którzy odwiedzają te ogrody. No i tak, ja już Wam powiem, że byłem tu wczoraj z taką szybką wizytą, ale nic tutaj nie nagrywałem, nic nie kupowałem, bo wiedziałem, że wrócę tutaj dzisiaj i ta wizyta dopiero dzisiejsza jest taką konkretną wizytą właśnie w Lego Shopie. No i na początku myślałem, że ten sklep tutaj składa się tylko z tej części dolnej, którą właśnie widzicie, z tymi zestawami tutaj powystawianymi. Jest ich dość sporo. Do tego jest tutaj w oknie, w witrynie taki wielki build minifigurki na koniu. Do tego mamy taki oto też build z piratami. Wygląda to naprawdę fajnie, ale co jest najlepsze w tym sklepie, to drugie piętro, którego ja się nie spodziewałem, na początku o nim nie wiedziałem, ale zobaczyłem schody na górę. No i na górze dopiero się dzieje, na górze jest tego więcej. Ten pierwszy sklep, który widzieliście, jakoś mnie super nie zachwycił, tam nie było jakichś nie wiadomo ochów, achów. No ale tutaj już jest ciekawiej. Jest przede wszystkim to, na co ja czekałem w tamtym sklepie, czyli personalizacja figurek. Możemy sobie zrobić własną minifigurkę z własnym nadrukiem. Ja może z tego dzisiaj skorzystam. Pierwszy raz w życiu, nigdy tego nie robiłem. Może się na to skuszę. Jest też i ścianka. Tamta ścianka była naprawdę konkretna. Tutaj jest ścianka mniejsza, ale co jest na tej ściance, to na przykład takie bryki. No i są też znowu te przezroczyste tutaj tile. Także ja chyba znowu się skuszę na kubek dzisiaj. No i do tego chyba jakąś może personalizowaną minifigurkę. Zobaczmy, co jeszcze tutaj się dzieje w sklepie. Mamy tutaj strefę Duplo, która nas za bardzo nie interesuje. No ale jest też i znowu taka wielka mozaika, budowla na ścianie. No i do tego minifigurka w naprawdę ogromnych rozmiarach z dwoma wiewiórkami. Wygląda to naprawdę ciekawie. Mnóstwo zestawów City oczywiście.
Ceny, jak już wspomniałem Wam ostatnio, są troszkę droższe, troszkę wyższe niż w Wielkiej Brytanii. Niewiele, ale jednak, no ale tak jak też Wam powiedziałem, no Dania jest troszkę droższym krajem, jak cała Skandynawia. Zobaczmy, co jeszcze mamy tutaj w sklepie za zestawy. Ogólnie muszę powiedzieć, że jest chyba wszystko. No są zestawy Architecture, jest nawet jeszcze Dom Strachu, jest i Kevin. Naprawdę jest chyba wszystko, tak jak i w tamtym sklepie. Zaopatrzone są te sklepy tutaj w Danii naprawdę bardzo dobrze, no ale to jednak nie może dziwić, bo to jest ojczyzna klocków. Dobra, ja się chyba wybiorę na ściankę i wybiorę się na tą minifigurkę personalizowaną. Może uda mi się coś nagrać i Wam to pokazać. No dobra, to przyszedł czas na zrobienie swojej własnej figurki. Zrobię to po raz pierwszy, nie wiem, czy uda mi się zrobić to, czego chcę. Tak wygląda pak, który musieliśmy kupić. Kosztowało to coś 89 koron, czyli około 10 funtów, czyli ponad 50 zł w Polsce. I teraz tak, z tego co wiem, to kładziemy to tutaj, chyba. I coś się powinno zacząć dziać, ale się niestety nie dzieje. Może poproszę o pomoc za chwilę. O, coś ruszyło. Wpisujemy sobie imię. Dobra. Piszemy sobie moje imię. No i fajnie, możemy sobie wybrać różnego rodzaju nadruki. Wybór jest naprawdę, naprawdę spory. Z tego co wiem, można zrobić przód i tył nadrukowany. I ja nie wiem, na co się mam zdecydować. O, można sobie nawet coś i wpisać. Nie wiem, czy można sobie wybrać nadruk i na tym nadruku też coś napisać. Można też coś sobie namalować. Spróbujemy coś sobie na... O, można sobie napisać. Ale jak to wyczyścić? O, cofamy, cofamy. Do wyboru kolory.
Spróbujemy może zrobić coś na kanał, czyli BrickArtLego. Dobra, no to teraz możemy wybrać sobie akcesoria do naszej minifigurki. W tym momencie nasza minifigurka się drukuje na takiej oto maszynce. A my sobie w międzyczasie możemy dobrać, co chcemy tutaj do tej oto właśnie minifigurki. Dobra, no to udało mi się skompletować moją minifigurkę z takim oto nadrukiem. Do tego wziąłem kameleona. No a jeszcze moja żona też sobie zrobiła swoją minifigurkę. Naprawdę świetna zabawa, zajęło nam to chyba z 15 minut, żeby tutaj się zdecydować, co wybrać, bo wyboru było do koloru naprawdę sporo, sporo akcesoriów, sporo wyrazów twarzy, sporo różnego rodzaju Główek, minek, naprawdę było tego dużo. No a teraz co? Teraz ja się chyba jeszcze wybiorę na ściankę i będziemy się z tego sklepu ewakuować. Ja jestem chyba bardziej zadowolony z tej wizyty niż w tym większym sklepie, który był na głównej ulicy na High Streetie w Kopenhadze. Ten jest chyba ciekawszy, może troszkę mniejszy, ale jest tutaj po prostu bardziej przyjaźnie, bym powiedział. Jest taka atmosfera, gdzie jest troszkę mniej ludzi, ale jest spokój i można sobie wszystko na spokojnie pooglądać, sobie minifigurkę zrobić. No i można też sobie skorzystać ze ścianki, co ja za chwilę zrobię. No i widzimy się za chwilę. Przyszedł czas na ściankę. Na ściance mamy podobny wybór, muszę powiedzieć, jak i w tamtym sklepie. Jest tego troszkę niestety mniej, ale jest coś, co mnie tutaj zainteresuje. Przede wszystkim są to tutaj te przezroczyste niebieskie tile, które widzieliście ostatnio, których nigdy za wiele. Co tu jeszcze z takich klocków? Są i cegłówki, są i takie przezroczyste bryki. No coś się tutaj naprawdę da wybrać. No i wizyta w drugim Lego Store w Kopenhadze dobiega końca. Ja jestem bardziej zadowolony z tej wizyty niż z tej w tym sklepie na High Streetie. Zrobiłem swoją własną minifigurkę, to było super doświadczenie. No i co? Mam nadzieję, że też będziecie mieli kiedyś taką okazję. Nie wiem, czy w Polsce są takie sklepy z możliwością robienia tych minifigurek. Mam nadzieję, że w końcu się to pokaże. No i będziecie mogli też to sobie zrobić. Cześć!